Wielkość Rzymu nie objawiała się jedynie na forach czy w Koloseum. Za świątyniami, militarnymi zwycięstwami i uroczystymi przemówieniami istniała znacznie bardziej intymna i prywatna przestrzeń, w której toczyły się inne bitwy, bitwy pragnienia, prestiżu i władzy. Rzymskie orgie nie były zwykłymi spotkaniami bez zahamowań, jak często przedstawia się je w nowożytnych filmach czy powieściach. W rzeczywistości były starannie zaplanowanymi rytuałami społecznymi, prawdziwymi scenami, gdzie zawierano sojusze polityczne, demonstrowano bogactwo i wzmacniano hierarchię. Co fascynujące, te erotyczne uczty nie funkcjonowały poza kulturą rzymską, lecz były w niej głęboko osadzone. Nie były chaotycznym upadkiem społeczności, lecz dowodem na to, jak Rzym przekształcał wszystko, nawet przyjemność, w język władzy i dyscypliny. Popularny obraz niekończących się orgii i bezgranicznego zepsucia to jedynie karykatura. To, co naprawdę się działo, było znacznie bardziej złożone. Prywatny teatr, w którym ciało, własne lub cudze, stawało się symbolem politycznym. Na tych spotkaniach seksualność nie była jedynie rozrywką, lecz środkiem do przekazywania milczących komunikatów o władzy. Kto dominuje, a kto podlega. Kto należy do elity, a kto jest jedynie narzędziem. Kto jest na szczycie, a kto nigdzie nie będzie równy. Rzymskie orgie pokazują społeczeństwo, które mimo pozornej swobody kierowało się surowymi kodeksami dotyczącymi męskości, honoru i kontroli. To właśnie w tym napięciu między przyjemnością a polityką, między intymnością a przepychem, odkrywamy prawdziwe znaczenie tych rytuałów. Aby zrozumieć, jak te orgie pojawiły się w kulturze rzymskiej, należy cofnąć się do końca republiki, kiedy to Lucius Cornelius Sulla, jeden z najpotężniejszych i najbardziej budzących strach ludzi swojej epoki, zaznaczył wyraźny punkt zwrotny w prywatnym życiu elity. Sulla nie był tylko odnoszącym sukcesy generałem ani dyktatorem rządzącym żelazną ręką. Był także pierwszym przywódcą, który w kręgach arystokratycznych instytucjonalizował tak zwane convivia libidinosa, uczty, na których jedzenie i wino były jedynie preludium do starannie zaprojektowanego erotycznego widowiska. Inspirując się zwyczajami hellenistycznej Grecji, gdzie prywatne uroczystości łączyły filozofię, poezję i erotyzm, Sulla dostosował je do rzymskiego gustu. Jednak w jego wersji celem nie była kontemplacja ani wymiana intelektualna, lecz pokazanie władzy przez przyjemność. Na tych spotkaniach, często odbywających się w wiejskich willach z dala od miasta, sama architektura pełniła rolę sceny. Zamknięte ogrody, sugestywne mozaiki, freski z mitologicznymi scenami erotycznymi i luksusowo urządzone sale tworzyły atmosferę pokazującą zarówno wyrafinowanie, jak i dominację gospodarza. Wszystko było przygotowane, by robić wrażenie. Muzyka, zmysłowe tańce, kurtyzany wytrenowane nie tylko w sztuce ciała, lecz także w rozmowie i dowcipie. Goście byli starannie dobierani.
Główną rolę odgrywali wolni mężczyźni z wysoką pozycją polityczną i społeczną, towarzyszyli im niewolnicy, muzycy i zatrudnieni artyści. Kobiety elity rzadko uczestniczyły, gdyż moralność publiczna wymagała od nich skromności i milczenia. Natomiast prestiżowi mężczyźni mogli działać swobodniej, zawsze pod jedną zasadą utrzymania wizerunku autorytetu i dominacji. W tym kontekście erotyzm był językiem milczącym. Każdy gest przekazywał hierarchię. Organizator uczty potwierdzał swoją supremację. Uczestnik okazywał lojalność lub uległość. Osoba będąca obiektem widowiska stawała się symbolem, nigdzie równym. Tak więc convivia libidinosa nie były zwykłymi prywatnymi przyjęciami. Były rytuałami władzy politycznej przebranymi za przyjemność, mechanizmami kontroli społecznej, które wzmacniały przekonanie, że w Rzymie nawet pragnienie podlega dyscyplinie porządku. I choć czasem inni arystokraci naśladowali ten model, cień Sulli pozostał jako punkt wyjścia, moment, w którym rzymska elita uczyniła przyjemność narzędziem polityki. Rzymskie orgie elit nie były improwizowanymi spotkaniami ani spontanicznymi wybuchami rozpusty. Były strategicznie zaplanowanymi wydarzeniami, w których każdy detal miał pobudzać zmysły i jednocześnie ukazywać wielkość i kontrolę gospodarza. Miejsce miało kluczowe znaczenie. Podmiejskie i wiejskie wille arystokracji były preferowanymi scenami, oddalone od miejskiego zgiełku, gwarantujące prywatność i ekskluzywność. Wiele z tych rezydencji posiadało zamknięte ogrody, prywatne baseny, połączone pokoje i freski o wyraźnym ładunku erotycznym. Miasta takie jak Pompeje i Herkulanum pozostawiły nam wyraźne ślady tego środowiska, obrazy satyrów, nimf i bogów w czynach seksualnych zdobiące ściany i sufity niczym stałe przypomnienia przyjemności. Układ przestrzeni również miał znaczenie społeczne. Goście zwykle kładli się w triklinia, łóżkach ustawionych półokręgu wokół stołu. Podczas serwowania jedzenia i wina ciała rozluźniały się, a atmosfera powoli napełniała się erotycznym napięciem. Jedzenie, picie i obserwowanie były preludium do kulminacji, przedstawień seksualnych, które mogły być prywatne lub publiczne, w zależności od celu wieczoru. Wino odgrywało centralną rolę. Mieszane z miodem, przyprawami lub naturalnymi afrodyzjakami, takimi jak figi i ostrygi, nie tylko pobudzało zmysły, ale tworzyło atmosferę kontrolowanego oddania. Nie chodziło o utratę rozsądku, lecz o doprowadzenie uczestników do stanu podatności, w którym gospodarz zawsze zachowywał władzę. Muzyka i taniec były nieodłączną częścią rytuału.
Niewolni muzycy grali na lirze, flecie lub cymbałach, podczas gdy tancerze i erotyczni mimowie przedstawiali sceny zmysłowe lub teatralne. Te widowiska czasem kończyły się aktami o charakterze erotycznym, prezentowanymi jako część rozrywki. Nie były uważane za wulgarne, lecz postrzegane jako symbol wyrafinowania i panowania nad przyjemnościami ciała. Użycie obiektów falicznych z kamienia, drewna lub skóry, odkrytych przez archeologię, również było częścią tych przedstawień. Służyły zarówno do stymulacji, jak i do zabaw scenicznych, bez obscenicznego kontekstu, jaki zyskałyby wieki później. Dla rzymskiej elity były po prostu narzędziami w języku przyjemności. Nie wszystko jednak skupiało się na nadmiernej przyjemności cielesnej. Czasem wieczory łączyły erotyzm z debatami intelektualnymi, grami słownymi czy dyskusjami politycznymi. Uwodzenie mogło splatać się z retoryką, a erotyczny bankiet mógł stać się również sceną, na której zawierano sojusze i umowy. Każdy element miał swoje znaczenie. Przestrzeń zapewniała prestiż. Wino i jedzenie stymulowały poddanie się. Muzyka i taniec otulały zmysły. Erotyzm w najwyższym stopniu potwierdzał hierarchię. Podsumowując, te przyjęcia nie były chaotyczną rozpuścizną, lecz starannie zaplanowanym rytuałem władzy. Przyjemność nie była improwizowana, była projektowana, kontrolowana i używana jako broń społeczna. Nie można zrozumieć rzymskich przyjęć erotycznych bez osób w nich uczestniczących. Chociaż gospodarz zawsze był centralną postacią władzy, każdy uczestnik miał jasno określoną rolę społecznej choreografii, która ożywiała te wieczory. Na początku byli główni goście, senatorowie, magistraci, generałowie, mecenasowie i mężczyźni z prestiżowej klasy, wszyscy wolni i wysokiego stanu. Dla nich udział w convivium libidinosum nie był tylko przywilejem, ale również niepisanym obowiązkiem potwierdzenia swojej pozycji w hierarchii rzymskiej. Ich obecność była częścią widowiska, reprezentowali krąg władzy skupiony wokół gospodarza. Prawdziwa dynamika tych przyjęć spoczywała jednak na kurtyzanach i niewolnicach. Luksusowe kurtyzany, znane jako meretrices honestae, nie były jedynie obiektami fizycznej przyjemności. Wiele z nich było wykształconych w poezji, muzyce, filozofii lub retoryce, oferując szersze doświadczenie. Mogły bawić umysłem tak samo jak ciałem. W tym sensie pełniły rolę mediatorów kulturowych, zdolnych podnieść wieczór do poziomu niemal intelektualnego rytuału. Niewolnice natomiast miały znacznie podporządkowaną rolę. Szkolone od młodości, ich zadaniem było zaspokajanie pragnień i wykonywanie poleceń. Ich obecność nieustannie przypominała wszystkim uczestnikom o absolutnej władzy gospodarza nad życiem i ciałem innych. Na tych przyjęciach pojawiali się także muzycy i tancerze, niewolnicy szkoleni od dzieciństwa w sztukach zmysłowych. Grali na instrumentach, tańczyli lub odgrywali sceny erotyczne, często o charakterze mitologicznym.
Choć ich praca była niezbędna dla atmosfery, społecznie nie mieli żadnej godności. Postrzegani byli jako przedłużenie luksusu gospodarza. Szczególnie interesującą rolę pełnili bierni obserwatorzy. Ci goście nie uczestniczyli bezpośrednio w aktach seksualnych, ale ich obecność miała cel polityczny lub symboliczny. Czasami byli strategicznymi sojusznikami, zaproszonymi, by ulec wspaniałości wydarzenia. Innym razem byli przeciwnikami, zapraszanymi na przyjęcie w celu upokorzenia, zmuszanymi do obserwowania scen, które sprowadzały ich do roli zwykłego widza. Ten prosty gest mógł przekazać jasny komunikat: tutaj nie rządzisz. Kolejnym kluczowym aspektem były przydzielone role seksualne. W rzymskiej kulturze mężczyzna z wyższej klasy zawsze musiał zajmować pozycję aktywną, dominującą. Nawet podczas najbardziej zmysłowych przyjęć zasada ta nie mogła być złamana bez ryzyka skandalu. Bycie postrzeganym jako pasywny, z kobietami lub mężczyznami, oznaczało utratę statusu i wiarygodności publicznej. Dlatego rzymski erotyzm nie był tylko kwestią przyjemności, lecz wzmacnianiem niewidocznych hierarchii w każdym akcie. Razem uczestnicy tworzyli mozaikę ról. Gospodarz emanował autorytetem i wspaniałością. Główni goście wzmacniali swoje przynależności do kręgu władzy. Kurtyzany łączyły erotyzm z intelektem. Niewolnice ucieleśniały dominację. Bierni obserwatorzy symbolizowali upokorzenie lub polityczne uwodzenie. Tak więc każde przyjęcie było czymś więcej niż prywatnym spotkaniem. Stanowiło miniaturową reprezentację społeczeństwa rzymskiego z jego hierarchiami, napięciami i sprzecznościami. Ciało, czy to aktywne, pasywne, czy tylko obserwowane, zawsze niosło znaczenie. Wraz z nadejściem cesarstwa przyjęcia seksualne przestały być wyłącznym przywilejem niektórych arystokratów i stały się sceną, na której cesarze prezentowali swoją absolutną władzę. To, co wcześniej było prywatnym i strategicznym rytuałem w rękach konsulów lub dyktatorów, przekształciło się w spektakl nadmiarów, często nacechowany teatralnością i prowokacją. Dziedzictwo erotycznych ekscesów w Cesarstwie Rzymskim. Pierwszym słynnym przypadkiem jest Tyberiusz, następca Augusta. W ostatnich latach życia wycofał się do swojej willi na Capri, miejsca owianego tajemnicą i plotkami. Według historyka Swetoniusza organizował tam uczty erotyczne z młodymi niewolnikami i dworzanami przeszkolonymi w praktykach seksualnych, które przedstawiano jako część widowiska. Willa była ozdobiona posągami, freskami o otwartej tematyce i rękopisami erotycznymi służącymi jako przewodniki do występów. Wspominano nawet o seksualnych grach wodnych w prywatnych basenach cesarza. Chociaż niektóre szczegóły zostały przesadzone przez wrogie źródła, Sława Capri jako siedziby cesarskich ekscesów przetrwała wieki, stając się synonimem izolacji, przyjemności i dekadencji. Potem przyszedł Kaligula, prawnuk Tyberiusza, którego życie prywatne splatało się z burzliwym panowaniem. Doszedł do władzy w wieku zaledwie 25 lat, a jego rządy w krótkim czasie opisano jako wir teatru, erotyzmu i politycznych prowokacji. Kronikarze, tacy jak Swetoniusz i Wiżon Kasjusz, opisują uczty, na których zmuszał żony senatorów do uczestnictwa lub organizował konkursy seksualne wśród kurtyzan przed elitą. Przypisywano mu także fikcyjne małżeństwa i związki kazirodcze, chociaż trudno oddzielić prawdę od wrogiej propagandy. Jasne jest jednak, że Kaligula używał seksualności jako narzędzia upokorzenia i kontroli, pokazując, że jego władza nie znała granic ani publicznych, ani prywatnych. Najbardziej teatralne i skandaliczne były jednak uczty Nerona. Miłośnik sztuk scenicznych przekształcił swoje celebracje w prawdziwe dramatyczne przedstawienia pragnień. Organizował erotyczne procesje po Tybrze na tratwach przystrojonych jak pływające burdele i celebrował symulowane małżeństwa zarówno z kobietami, jak i mężczyznami, uzupełniając ceremonię świadkami, ucztami i rytuałami. Jego arcydzieło ekscesów, Domus Aureae, Złoty Dom, było monumentalnym pałacem zaprojektowanym dla luksusu, gdzie sufity rozpylają perfumy i płatki róż na gości, a sale służą zarówno do ucztowania, jak i przyjemności. Tam erotyzm był częścią starannie zapisanego scenariusza samego cesarza. Co łączyło Tyberiusza, Kaligulę i Nerona, to nie tylko rozpusta, ale użycie erotyzmu jako symbolu absolutnej władzy. Uczty seksualne nie były już prostymi rytuałami prestiżu arystokratycznego, były imperialnymi manifestami, dowodem, że cesarz kontroluje nie tylko prawa i armię, ale także ciała, normy i przyjemności Rzymu. W ich rękach erotyzm przestał być prywatny i stał się formą rządzenia. Była to polityka, teatr i prowokacja jednocześnie. Choć Rzym często przedstawiany jest jako cywilizacja bez zahamowań, rzeczywistość była znacznie bardziej sprzeczna. Ten sam lud, który cieszył się krwawymi widowiskami w Koloseum czy opowieściami o cesarskich ekscesach, prowadził życie publiczne zgodnie z sztywnymi normami moralności i dyscypliny. Uczty seksualne, bez względu na ich rozmach, nie wymykały się tym zasadom społecznym. Nawet w najbardziej prywatnych kontekstach zasady honoru i hierarchii określały granice tego, co było dozwolone. Wolny obywatel Rzymu, zwłaszcza z wyższych warstw, zawsze miał być dominujący, aktywny i sprawujący kontrolę. Bycie widzianym w pozycji pasywnej z kobietami lub mężczyznami uważano za upokorzenie podważające męskość, a tym samym autorytet społeczny. Kobiety szanowanych rodzin rzadko uczestniczyły w tych ucztach.
Rzymskie społeczeństwo wymagało od nich skromności, cnoty i dyskrecji, ograniczając ich rolę do sfery domowej i reprodukcyjnej. Ich obecność na erotycznych bankietach była prawie zawsze zabroniona, z wyjątkiem wyjątkowych i krytykowanych przypadków. Zamiast nich główną rolę odgrywały kurtyzany, niewolnice lub artystki erotyczne, kobiety pozbawione pełnych praw, ale niezbędne na tych scenach. Niektóre luksusowe kurtyzany, zwane meretrices honestae, osiągały pewien prestiż, oferując nie tylko przyjemność fizyczną, ale też wyrafinowaną rozmowę, poezję czy muzykę. Nigdy jednak nie były równe arystokratkom. Ten kontrast ukazuje jedną z największych paradoksów Rzymu. W prywatnym życiu możni mogli oddawać się erotycznym ekscesom, ale publicznie musieli pokazywać dyscyplinę, umiar i honor. Podwójne standardy były tak powszechne, że stały się częścią tkaniny społecznej. Senator mógł organizować zmysłowy bankiet, a następnego dnia w Senacie bronić prawa karzącego cudzołóstwo lub promującego rodzinne wartości. Sam państwo interweniowało, by wzmocnić ten wizerunek moralności. Za panowania Augusta wprowadzono prawo Lex Julia de Adulteriis Corsendis, które penalizowało cudzołóstwo kobiet i chroniło instytucję małżeństwa. Miało ono jednak oczywisty skutek stronniczy. Mężczyźni mogli korzystać z usług prostytutek, nie będąc uznanymi za cudzołożników, pod warunkiem, że nie wchodzili w relacje z zamężnymi kobietami dobrej reputacji. W ten sposób prostytucja, choć publicznie pogardzana, stała się funkcjonalnym elementem rzymskiego porządku seksualnego, pozwalając mężczyznom realizować pragnienia bez zagrożenia dla struktury rodziny. Uczty seksualne były więc jednocześnie azyłem swobody i przypomnieniem hierarchii. Nie były bezwładnym, rozpustnym festiwalem, były przestrzenią, w której normy się zginały, ale nie znikały. Męska władza pozostawała centralna, wolne kobiety były odsunięte, a niewolnicy lub kurtyzany pełniły funkcje narzędzi, nierównych uczestniczek. Rzym pozostawia nam fascynującą lekcję. Jego społeczeństwo nie dzieliło się na moralność i rozpustę, lecz łączyło oba aspekty w delikatnej równowadze. To, co działo się za marmurowymi kurtynami, nigdzie nie mogło złamać fasady dyscypliny podtrzymującej imperium. Patrząc wstecz, rzymskie uczty seksualne ujawniają znacznie więcej niż tylko historię pożądania i nadmiaru. Były oknem do intymnego funkcjonowania złożonego społeczeństwa, w którym przyjemność splatała się z polityką, władzą i hierarchią społeczną. Dla Rzymian seks nie był jedynie sprawą osobistego pożądania. Był społecznym językiem pełnym symboli, narzędziem negocjacji i sposobem demonstrowania władzy. Na konwivia libidinosa organizowanych przez takich ludzi jak Sale, w willach Tyberiusza, na Capri czy podczas teatralnych uczt Nerona, erotyzm funkcjonował jako zwierciadło autorytetu, Kto kontrolował ciała, ten kontrolował także relacje władzy. Te uroczystości, które na pierwszy rzut oka wydają się jedynie prywatnymi uciechami, w rzeczywistości miały szerszą funkcję polityczną i kulturową. Służyły do konsolidowania sojuszy między arystokratami, upokarzania przeciwników poprzez wystawianie ich w niezręcznych sytuacjach, prezentowania splendoru i hojności gospodarza, zdolnego zaoferować tak wyjątkowe widowisko, przypominania hierarchii społecznych nawet w najbardziej intymnych obszarach. Wolni mężczyźni dominowali, kurtyzany służyły, a szanowane kobiety pozostawały na uboczu. Fascynujące jest to, jak Rzym potrafił utrzymać ten paradoks, publicznie broniąc wartości dyscypliny, przyzwoitości i rodziny, prywatnie kultywowano przestrzenie, gdzie dozwolone były swobody i nadmiary, zawsze jednak według niepisanych zasad. Ta podwójna moralność nie była dla Rzymian sprzecznością, lecz konieczną równowagą dla utrzymania spójności systemu. Z czasem, a szczególnie po nadejściu chrześcijaństwa, praktyki te zaczęto postrzegać jako przejawy dekadencji, symbol moralnej korupcji i chaosu społecznego. Ci sami cesarze, którzy wcześniej mogli używać seksualności jako widowiska władzy, zostali później w kronikach chrześcijańskich uznani za przykłady tyranii i degeneracji. To, co w ich życiu było narzędziem dominacji, w pamięci historycznej stało się przestrogą przed uleganiem nadmiarowi. Jednak niezależnie od późniejszej cenzury, faktem jest, że te uczty pozostawiły dziedzictwo kulturowe, które wciąż budzi debatę. Z jednej strony przypominają uniwersalną ludzką naturę pożądania, obecną nawet w najbardziej zdyscyplinowanych cywilizacjach. Z drugiej strony pokazują, jak nawet przyjemność może być używana jako broń polityczna, narzędzie kontroli lub scena władzy. Ostatecznie rzymskie festyny seksualne mówią o wiecznej dwoistości ludzkiej kondycji, między pożądaniem a dyscypliną, między prywatnym a publicznym, między poszukiwaniem przyjemności a potrzebą porządku. Rzym potrafił żyć w tej sprzeczności i być może dlatego wciąż nas fascynuje. Dziś, spacerując po ruinach Koloseum, Domus Aureae czy willach na Capri, nie widzimy jedynie kamieni i mozaik. Widzimy echa tych nocy, kiedy muzyka, wino i erotyzm mieszały się z intrygami, sojuszami i rywalizacjami. Widzimy, jak ciało stało się sceną władzy i jak nawet przyjemność była regulowana przez ciężar hierarchii rzymskiej. Oto prawdziwe dziedzictwo rzymskich festynów seksualnych. Przypominają nam, że historia nie mierzy się wyłącznie bitwami, prawem czy podbojami, lecz także w najintymniejszych przestrzeniach, gdzie ludzie ujawniają, kim naprawdę są. Zrozumienie tych nadmiarów to nie poglądanie z ciekawości, lecz pamięć, pojmowanie, że wielkość cywilizacji obejmuje także jej cienie, nadmiary i sprzeczności.